Niestety nie udało się spotkać z panią prezydent Hanną Gronkiewicz-Waltz, która nie miała dla nas y, czasu. Mamy zapowiedź wyznaczenia terminu w przyszłym tygodniu za y, parę dni. Jest to dobra informacja na temat uzgodnienia zasad funkcjonowania dzielnicy Bemowo i tu, bo lepszy jest dialog niż, y, niż wojna i rozmowa przez media. Natomiast y, wyszła do nas jedynie asystentka pani prezydent, która przyjęła wszelkie dokumenty. Przekazaliśmy informację, y, że dokumenty muszą zostać podpisane w dniu dzisiejszym, bo inaczej ucierpią na tym mieszkańcy Bemowa i poszczególne zadania nie zostaną y, wykonane w terminie. Nie uzyskaliśmy wiążącej zapowiedzi, czy, czy dokumenty zostaną nam dzisiaj zwrócone, czy nie. No, nie mam możliwości uzyskania takiej informacji. Dokumenty zostały przekazane bezpośrednio pani prezydent i to już w tej chwili ona zdecyduje, co, y, co zrobi z tymi, z tymi sprawami. Sprawy są tak ważne, że ciężko mi wyobrazić sobie, aby y, były niepodpisane bądź przetrzymywane przez dłuższy czas.